Pokój i dobro. W Credo wyznajemy wiarę w to, że Jezus prawdziwie zmartwychwstał. Po swojej śmierci nie pozostał w grobie, ale wstał z martwych. Niestety w tym, jak rozumiemy zmartwychwstanie, bardzo często zatrzymujemy się tylko na powierzchni tego. Skupiamy swoją uwagę na pustym grobie, tak jak gdyby to pusty grób był istotą zmartwychwstania. Tymczasem Jezus nie jest jedyną osobą, która wyszła z grobu. Chociażby w Ewangelii według świętego Jana czytamy o Łazarzu, który był w grobie od czterech dni, a na słowo Jezusa z tego grobu wyszedł. Czym się różni wskrzeszenie Łazarza od tego zmartwychwstania, które dokonało się w Chrystusie? Otóż Łazarz powrócił do swojego poprzedniego życia. Przed nim nieuchronnie znowu była śmierć. Zmartwychwstanie Jezusa jest natomiast czymś zupełnie innym, jest niejako nowym stworzeniem świata. Jezus, który raz umarł i zmartwychwstał, nie powraca już do dawnego życia, ale żyje życiem nadprzyrodzonym, życiem wiecznym. Śmierć nad nim nie ma już władzy. Pamiętacie bajkę o Szewczyku Dratewce i o smoku? To jest bardzo stara bajka, która pochodzi jeszcze z czasów antycznych i pewna wersja tej bajki jest nawet w Piśmie Świętym. Ale ojcowie Kościoła odnosili tę historyjkę właśnie do Jezusa. Mówili, że Jezus jest jak ten baranek, niewinny baranek, na którego połakomiła się śmierć. Ale śmierć nie wiedziała, że spożywając tego baranka, spożywa swój własny wyrok, bo Bóg, który jest źródłem życia, stał się śmiercią dla śmierci. I to jest właśnie zmartwychwstanie. Zmartwychwstanie to jest po pierwsze pokonanie śmierci. Od momentu, kiedy Chrystus zmartwychwstał, śmierci tak naprawdę już nie ma. Chrystus zatriumfował nad śmiercią. Co więcej, Chrystus zatriumfował nad tym, co jest źródłem śmierci, bo Bóg nigdy nie chciał śmierci. Śmierć jest konsekwencją grzechu. Ale Jezus przez swoją mękę na krzyżu i zmartwychwstanie gładzi grzech. Dlatego w dzień zmartwychwstania, kiedy Jezus przychodzi do apostołów, to pierwszym darem, który im daje, jest dar odpuszczania grzechów. Mówi im, komu odpuścicie grzechy, są im odpuszczone. Bo zmartwychwstanie to jest triumf miłosierdzia. I wreszcie zmartwychwstanie jest też triumfem nad tym, który jest głównym sprawcą grzechu, czyli nad szatanem. Od kiedy Chrystus zmartwychwstał, szatan jest pokonany, jest wielkim przegranym historii. Tak samo jak i ci, którzy za nim idą.
My jako chrześcijanie możemy doświadczać tego zmartwychwstania tu i teraz. Za każdym razem, kiedy ktoś pokonuje pokusy, które podsyła mu demon, za każdym razem, kiedy ktoś wychodzi z nałogu albo jedna się ze swoim nieprzyjacielem, to jest to zmartwychwstanie. Za każdym razem, kiedy doświadczam Bożego miłosierdzia w sakramencie spowiedzi, kiedy Bóg kolejny raz mi mówi, że pomimo moich grzechów mnie kocha, doświadczam zmartwychwstania. I doświadczę go także w tej ostatniej chwili, kiedy śmierć połakomi się na mnie. Jeżeli we mnie żyje Chrystus, to śmierć się mną udławi, a ja przejdę z życia doczesnego do życia wiecznego, bo to właśnie jest nasza wiara w zmartwychwstanie.